Stajnia Zbychowice. Gospodarstwo konne położone jest w powiecie krapkowickim w niewielkiej miejscowości Strzeleczki. Wielkim atutem stajni jest jej lokalizacja. Znajduje się ona w okolicy lasów Nadleśnictwa Pruszków, które są wykorzystywane jako piękne szlaki konne. Stajnia Zbychowice istnieje od 2009 roku. W swojej ofercie posiada naukę jazdy konnej zawodowo, jak i rekreacyjnie, pod czujnym okiem licencjonowanego instruktora. Dodatkowo stajnia zajmuje się profesjonalnym szkoleniem koni oraz jeźdźców. Dziś gospodarstwo posiada 10 koni, 8 koni, które są w treningu oraz 2 kuce. Stajnia oferuje również przejazdy bryczką podczas różnych uroczystości, głównie na dożynkach oraz weselach.